Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tym naszym zastanawianiu się nad niezwykłością Kościoła, nad pięknem Kościoła, nad fenomenem Kościoła i nad naszym miejscem w Kościele, chciałbym zwrócić naszą uwagę w tym rozważaniu <clears throat> na pewien bardzo ważny fragment Ewangelii według świętego Mateusza. Czasami, kiedy rozmowa dotyczy tych dla nas żyjących w małżeństwie i w rodzinie tematyki czystości małżeńskiej, zadawane jest pytanie, a gdzie w Biblii jest napisane coś na temat antykoncepcji? A gdzie w Biblii jest napisane coś na temat in vitro? I ja wówczas odpowiadam, no jest taki fragment, to jest Mateusz 16:19. No jest to zaskoczenie. Wielokrotnie w zasadzie nie jest znana treść tego wersetu, więc osoby, którym odpowiadam, nie bardzo wiedzą, więc ja wówczas przywołuję, co to jest za zapis. Ale pozwólcie, że ten troszeczkę szerszy kontekst, bo to się zaczyna już w 13 wersecie tego 16 rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza. Z punktu widzenia naszych rozważań na temat Kościoła jest to bardzo ważny fragment. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swoich uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, i bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. I kochani, to jest ten 19 werset, tu na końcu teraz przeczytany. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane W niebie. <laughs> Gdzie tu jest napisane na temat antykoncepcji? <laughs> No właśnie, pośrednio, bo wyraźnie tutaj czytamy. I to jest też coś zachwycającego, bo jeśli mówimy o tej złożoności Kościoła, tej ogromnej ilości szczegółów, to częścią tych szczegółów jest również hierarchiczność i struktura Kościoła. I tak to ustanowił Jezus. Czym jest owe klucze? Klucze Królestwa Niebieskiego. Czym są owe klucze? Klucze to jest władza. Jezus przekazuje strukturze, hierarchii Kościoła, którą ustanawia, pełnię władzy. Tak jakby troszeczkę parafrazując ten moment i tą sytuację, Jezus wskazuje i mówi, że przyjdzie ta chwila, kiedy Jego już tak bezpośrednio tu, w tej przez Niego tworzonej eklezjalnej wspólnocie nie będzie. Ale On przekazuje całą władzę swoim uczniom na czele ze świętym Piotrem. I tu jest ów fenomen prymatu Piotrowego. Kochani, jak się patrzy na ów prymat, to też powinniśmy się zachwycać, bo przecież jest to ciągłość od świętego Piotra do papieża Franciszka. Tak ogromna ilość, ponad 265 papieży, tak ogromna ilość ciągle trwającej struktury, która otrzymała właśnie na mocy tego fragmentu, na mocy tego symbolu kluczy, otrzymała pełnię władzy. Jezus to jeszcze uzupełnia, cokolwiek zwiążesz na ziemi, rozwiążesz na ziemi. Czym jest owo związywanie, rozwiązywanie? To jest ustanawianie praw. Jakie zaufanie. Bo Jezus mówi, to cokolwiek będzie tu związane, będzie uznane w niebie. Co będzie rozwiązane, będzie uznane w niebie. A więc Kościół otrzymał poprzez strukturę, poprzez prymat, poprzez hierarchiczność pełnię władzy. I na tej podstawie Kościół ustanowił kodeks prawa kanonicznego. Kościół ustanowił katechizm Kościoła katolickiego, który jest dla nas odniesieniem zarówno kodeks prawa kanonicznego, jak i katechizm Kościoła katolickiego. Oczywiście punktem wyjścia jest Biblia, ale i, tak byśmy musieli powiedzieć, cała reszta, która na niej wyrosła, a do stworzenia której Kościół został przez Jezusa uprawniony właśnie na mocy tych słów. Zobaczcie, Bardzo się cieszymy z materiałów formacyjnych, które otrzymaliśmy najpierw od naszych przyjaciół zza oceanu. To był ten zestaw treści nazwany Drogowskazy. I tam do każdego tematu, a jest to bardzo ważny fundament w naszej męskiej formacji we wspólnotach mężczyzn Świętego Józefa, do każdego tematu, pełnia tych tematów, jest zawsze jakiś fragment z katechizmu Kościoła katolickiego. Kiedy wraz z Jackiem Pulikowskim zostaliśmy poproszeni o przygotowanie tej drugiej części Drogowskazy 2, ja otrzymałem propozycję, aby pochylić się nad postaciami biblijnymi, zarówno ze Starego, jak i z Nowego Testamentu. I pokazaliśmy pewne wyróżniające, akurat w przypadku tego zestawu moich treści, wyróżniające cechy i motywy i szczegóły życia tych bohaterów. To również poproszono nas o to, żebyśmy każdy temat odnosili do konkretnych punktów katechizmu. Dla mnie to jest znowu kolejny element do wyrażenia zachwytu. Jakim bogactwem jest katechizm Kościoła katolickiego i jakim dla nas niezwykłym ułatwieniem w funkcjonowaniu nas dzisiaj w tej rzeczywistości Kościoła, w której żyjemy. Katechizm, kodeks prawa kanonicznego, ale to wszystko właśnie na mocy tego, co tutaj Jezus do Piotra powiedział. Dostajecie klucze, dostajecie przywilej związywania i rozwiązywania, czyli ustanawiania praw i rządźcie tym Kościołem, ja nie będę wam przeszkadzał i to, co wy tu uznacie za najistotniejsze, to będzie w całości uznane przez Kościół, przez Jezusa, przez Pana Boga tam właśnie w tamtej rzeczywistości niebiańskiej. Kochani, to jest naprawdę cudowne i to jest niezwykle piękne dla nas, bo w tym wyraża się przede wszystkim troska Jezusa o nasze życie, troska Jezusa o nasze zbawienie, realizowana bardzo konkretnie przez ten właśnie mój Kościół, w którym funkcjonuję, w którym, jak już powiedziałem wcześniej, jestem nieomal od chwili urodzin. A z naszej strony tylko potrzebna jest postawa pokory, postawa uznania, że hierarchia, że struktura Kościoła, że prymat to są rzeczywistości ustanowione przez Jezusa. To są dary dla Kościoła od Jezusa, ale dary dla nas, dla ciebie i dla mnie, dla mojej rodziny, dla moich najbliższych, dla mojej wspólnoty parafialnej. Szczęść Boże.